Zaginęła 14-letnia Weronika. Dziewczynka wyszła do szkoły i nie wróciła. Policja z Gdyni szuka 14-letniej Weroniki Prangi. 27 marca wczesnym rankiem dziewczynka wyszła do szkoły i do chwili obecnej nie wróciła do domu ani nie nawiązała kontaktu z bliskimi. Zaginęła 14-letnia Weronika Pranga. Komenda Miejska Policji w Gdyni opublikowała komunikat na temat zaginięcia dziewczynki, która 27 marca wczesnym rankiem, godzina 7 wyszła do szkoły. Weronika Pranga zaginęła. Komunikat w sprawie poszukiwań 14-latki. Nastolatka do tej pory nie wróciła do domu ani nie nawiązała kontaktu z bliskimi. W oświadczeniu komendy pojawia się również informacja o tym, że było to kolejne, samowolne oddalenie się z miejsca zamieszkania. Z rysopisu, który udostępniła gdyńska policja, wynika, że Weronika ma około 162 cm wzrostu, szczupłą budowę ciała, włosy ciemne, bladą cerę, oczy koloru zielonego i charakterystyczną bliznę na czole, po ugryzieniu psa. Wiadomo również, że w dniu zdarzenia miała na sobie szarą kurtkę, niebieskie buty znanej marki oraz ciemne spodnie. W przypadku posiadania informacji, które mogą pomóc w odnalezieniu 14-latki lub ustalenia jej miejsca pobytu, mundurowi proszą o kontakt z komisariatem policji w Gdyni, Chylonii telefon 47 74 21 355, dyżurny jednostki, lub pod numerem alarmowym 112.